Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Sprawdźmy, jak ten miesiąc będzie dla Was wibrował, czyli wszystkie znaki zodiaku. Zaczynamy od baranów. Co karty chcą Wam przekazać? Drogie barany, karta Asa Kielichów. Drogi baranie, w tym miesiącu skup się na pasji i żeby aktywować tę potrzebę, która daje Ci możliwość rozwoju. As kielichów może być zapowiedzią nowego uczucia, gdy jesteś osobą samotną w pracy. Zrób jak czujesz, a wtedy to Cię dobrze też poprowadzi. Dla byka jest tutaj karta rycerza buław, możliwe spotkanie osoby, którą znasz w relacjach, być może powroty do osób z przeszłości, ale również zmiany w środowisku pracy, być może przesunięcia stanowiskowe, natomiast jeżeli się starasz o pracę, to może się okazać, że Ci zaproponują zupełnie inne stanowisko niż to, które się starasz, to nie znaczy, że gorsze. Bliźnięta jest tutaj karta ósemki buław, jest kartą, która mówi o tym, żeby mówić głośno, czego się potrzebuje, ale też manifestacja, afirmacja ważna w aktywację. Jeżeli do kogoś się miałeś odezwać, to to zrób, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Natomiast jeżeli czekasz na kontakt, to on się właśnie będzie materializował. Raki, moje drogie, karta czwórki pentakli to jest czas zbiorów, zbierania zasobów, oszczędzania, nie wydawania. Natomiast jest to też prośba w relacjach, żeby wychodzić poza sferę własnego komfortu, aby zobaczyć, co jest po przysłowiowej drugiej stronie. Dla lwa jest karta wieży. Zwracaj uwagę na to, aby stąpać po stabilnym gruncie. Będziesz miał szansę coś odbudować, natomiast zrób to od nowa. Buduj na nowych, solidniejszych fundamentach. Nie pozwól na to, żeby budować sobie zamek na piasku. W relacjach zwróćcie uwagę na to, które w jakiś ten sposób są dla Was stabilnymi, a które się rozkruszają. Być może trzeba nowe warunki tutaj zarejestrować. I kolejny znak, Panna, o, karta Rydwana. Karta, która mówi o tym, że sprawy ruszą do przodu. Może będziesz też podejmować decyzję, w którą stronę chcesz zmierzać, dwutorowo, zawodowo, ale Rydwan też bardzo często mówi o tym, że zmieniamy środek transportu. Jeżeli planowałeś jakąś podróż, to może się okazać, że innym środkiem tam dotrzesz, być może czas realizacji również się troszeczkę będzie zmieniał. W każdym razie energia jest napędzana, zatem działaj, nie stój w miejscu, ale również zwróć uwagę na to, w którym kierunku najpierw chcesz zmierzać. Karta dla wagi, karta szóstki buław, karta osobistych zwycięstw, ale bądź przy tym konsekwentny, systematyczny. Zwróć uwagę na to, żeby nie mieć krótkiego lądu, czyli panuj nad emocjami, nad reakcjami. Natomiast szóstka buław też jest kartą, która mówi o tym, że masz szansę coś wielkiego osiągnąć. Natomiast pielęgnuj to i pracuj nad tym, żeby to osiągnięcie przy Tobie też zostało. Dla skorpionów mamy tutaj dziewiątkę pentakli, wysyp dobrobytu, możliwości rozwojowe, zawodowe, też jakieś duże finanse mogą do Ciebie wpłynąć, a w relacjach skupiaj się na tych, w których wzrastasz, a będzie też to generowało nowe relacje, które będą właśnie procentowały w ogólną korzyść, nie materialną, ale ogólnie. Idziecie do przodu. Karta dla Strzelca jest tutaj karta Króla Mieczy. Możliwe jakieś potrzebne konsultacje, być może będziesz potrzebować osoby wykwalifikowanej, która Cię poprowadzi do przodu. Dla osób samotnych karta Króla Mieczy jest podpowiedzią, że spotkasz osobę po przejściach do relacji partnerskiej. Jeżeli chodzi o Koziorożca, jest tutaj karta ósemki Pentakli, specjalizacja, zwracaj uwagę na szczegóły, skrupulatność, ale ktoś Ci się przygląda też w relacjach. Jeżeli chodzi o kwestię wodnika, mamy tutaj kartę Głupca, nowe początki, nowe możliwości, zmiany, których nie przewidzisz, nomen omen, ale one mogą być dla Ciebie bardzo, bardzo ważne. Ktoś da Ci szansę, czystą kartę. No i mamy tutaj ryby, moje drogie, karta cesarzowej. Masz ochotę zmienić swój wizerunek? Zrób to teraz. Masz potrzebę poprawy, naprawy wizerunku? Jak najbardziej. A to też jest informacja na temat powiększania statusu rodziny, ale również ktoś może Ciebie widzieć jako potencjalną partnerkę do relacji. Karta cesarzowej też jest kartą, która mówi o tym, masz sprawy w swoich rękach. Gdy zaczniesz ten proces tworzenia, to będziesz pomnażać własne zasoby. Zatem zaufaj sobie, swojemu wewnętrznemu ja, ale także to jest karta opieki. Potrzebujesz wsparcia, to też je otrzymasz. Magicznewrota.pl. Potrzebujesz indywidualnej prognozy, tam znajdziesz dla siebie najlepszego doradcę. Dobrego dnia Wam życzę.